W drugim dniu naszych rekolekcyjnych ćwiczeń Słowo Boże mówi, że są przed nami dwie drogi. Jedna to droga szczęścia i życia, a druga to droga nieszczęścia i śmierci. I przez Mojżesza Bóg mówi: wybierajcie. Wybieraj, którą drogą pójdziesz. I tak na zdrowy rozsądek, no nie ma chyba człowieka, który chciałby nieszczęścia i śmierci. To jest prawie niemożliwe, żeby ktoś chciał absolutnie zła, takiego, żeby jemu było niedobrze w życiu i przez całą wieczność. Problem polega na tym, że zło czasami tak poustawia sprawę, tak opakuje to właśnie, co jest nieszczęściem i śmiercią, że ludzie dadzą się złapać na ten rodzaj reklamy, na ten rodzaj takiej pokusy, że może ktoś sięgnie. Kiedy popatrzymy na pierwszą pokusę, jaka pojawia się w Biblii, to zło posłużyło się takim zabiegiem, że pierwsze zdanie było prawdziwe, a drugie fałszywe. Kiedy skosztujecie owocu, będziecie znali dobro i zło. I to było prawdziwe zdanie. Ale drugie było takie, nie umrzecie. I to było fałszywe, bo wiemy, że przez grzech człowiek umiera. Zło próbuje tak nas podejść, dając odrobinę prawdy po to, żeby człowiek się na to złapał, ale za tym stoi kłamstwo. Odrobinę piękna, ale za tym stoi brzydota. Odrobinę przyjemności, ale za tym stoi nieszczęście. I zło tak właśnie działa. I kiedy czytamy to wezwanie starotestamentalne, nie będziecie chodzić za obcymi bogami, nie róbcie tego, bo to jest właśnie ta droga, która prowadzi do nieszczęścia, to nam się wydaje, no kto dzisiaj myśli o bożkach? Przecież nie ma takiej rzeczywistości u nas. Ale trzeba by powiedzieć, pozornie nie ma. Ponieważ w różne dziedziny naszego życia, myślę tutaj o pedagogice, o psychologii, o różnego rodzaju szeroko rozumianej kulturze, o medycynie, wkradają się idee, które są przeciwne Bogu. Są rzeczywistości, które wydają się na pierwszy rzut oka takie niewinne, a nawet wprost przeciwnie, takie, które mogłyby posłużyć człowiekowi, ale jemu ostatecznie szkodzą. I znowu, gdyby przyjrzeć się jakby szczegółowo tym różnego rodzaju wydarzeniom, to możemy zobaczyć, że ktoś próbuje wprowadzić jakąś ideę. Na przykład wielu ludzi zafascynowanych Wschodem myśli o reinkarnacji.
No to takie po ludzku pociągające, że człowiek jeszcze raz będzie żył. Jest tam odrobina prawdy. Jaka? Że nie umieramy, że po śmierci będziemy żyli, ale nie jeszcze raz na świecie, tylko w wieczności. Natomiast to jest taki półśrodek. Ci, którzy próbują tak myśleć, jakby nie rozumieją, że naprawdę reinkarnacja w pojęciu filozofii wschodu to jest kara. Ktoś źle żył, więc jeszcze raz musi tutaj za karę być na przykład w cielaku, w świniaku czy w ptaku, ponieważ on jako człowiek źle żył. To musi to odpokutować, będąc kimś gorszym, kimś niższym. I samo w sobie to zaczyna funkcjonować jako pewna pokusa. No może to tak jest, może to tak lepiej. I szuka się argumentów w tym kierunku, ale wiemy, że to jest wbrew Słowu Bożemu. Człowiek, tak mu postanowiono, raz umrzeć, a potem sąd. I wiemy, że droga albo do Boga, albo przeciw Niemu, albo do nieba, albo do piekła. I to jest ta droga biblijna, w której wraca dzisiejsze wskazanie dwóch dróg. Życie i szczęście, albo niestety śmierć i nieszczęście. I to jest to, co mamy zakorzenione w Biblii. Dlatego sięganie po coś innego powoduje zamęt w naszym myśleniu, w naszym podejściu, w naszym patrzeniu. Myślę też o takich sytuacjach, kiedy ktoś chciałby pomóc komuś. Na przykład właśnie w medycynie tak zwanej niekonwencjonalnej, w bioenergoterapii, w tam innych przypadkach. Miałem takiego znajomego na pierwszej mojej parafii, gdzie byłem w Zabrzu, który zaczął jakby praktykować używanie wahadełka i próby takich różnych działań w tym kierunku. I którejś niedzieli słabiej się poczuł i powiedział do żony: słuchaj, ty idź do kościoła, a ja się trochę powahadełkuję, to mi może przejdzie. I wtedy otrzeźwiał. Wtedy zobaczył, że do tej pory szło to razem. No, modlił się i próbował praktykować. A gdy przyszła sytuacja taka, nazwijmy to kryzysowa, on wybrał nie Boga, nie to, że się pomodli, tylko to, że zrobi jakąś praktykę i to mu pomoże. I wtedy oprzytomniał, że to nie jest najlepszy system. Że on zaczyna myśleć inaczej, choć wydawało mu się, że to jest niewinne, że to będzie pomagać człowiekowi. I gdy patrzymy na ocenę tego zjawiska, trzeba powiedzieć tę zasadę, którą Jezus nam wskazał. Po owocach ich poznacie. Ci szeregowi, którzy podejmują taką praktykę, są zazwyczaj katolikami, są zazwyczaj wierzącymi, bo wydaje się, że to jest tylko takie dołożenie czegoś, czego do tej pory nie było i oni tym mogą posłużyć drugiemu człowiekowi. I tak jest. Ci, nazwijmy to szeregowi, zazwyczaj są wierzący. Ale gdy popatrzymy na pewną hierarchię w tym stowarzyszeniu bioenergoterapeutów albo innym, to nagle okaże się, że na czele, czyli ci najbardziej wtajemniczeni, to już nie są wierzący ludzie.
Wydawałoby się, że jeżeli ktoś się w tym rozwija, to powinien być bardziej wierzący, powinien być bardziej katolikiem, powinien być bardziej wprowadzony w tajemnice Boże. A się okazuje, że im jest bardziej wprowadzony w te tajniki tej praktyki, tym jest mniej wierzący. Jezus mówi, po owocach ich poznacie. Do czego to prowadzi? Prowadzi do niewiary, prowadzi do zamętu, chaosu. Kiedy mówimy o tym, co wybieramy, to musimy oceniać nie tylko ten pierwszy objaw, to jak się coś pokazuje, tylko jaki jest skutek. I nagle okazuje się, że te różnego rodzaju praktyki, tego różnego rodzaju propozycje, tak nazwijmy to w kulturze, zaczynają doprowadzać do sytuacji, które są aż dziwaczne. O jednym malutkim przykładzie chcę wspomnieć. Funkcjonuje w naszym języku takie wyrażenie wróżby andrzejkowe. Gdy przyjrzymy się temu bliżej, to jest Dzień Świętego Andrzeja, czyli uroczystość kościelna. Święto apostoła. I do tego jest wpakowana pogańska praktyka wróżenia. I już nawet w języku nam to nie przeszkadza. Nawet w tej kulturowej stronie naszego przeżywania, informowania, to nikogo nie razi. A to jest bałwochwalstwo, to jest włożenie praktyki przeciwnej Bogu, wróżenia w coś, co jest świętowaniem chrześcijańskim. Tak to już weszło w naszą kulturę, że my właściwie już nawet się przed tym nie bronimy. Już nawet nie myślimy o tym, że to jest coś nie do przyjęcia, nie do pogodzenia. Ale zaczyna się od tego, że ktoś po prostu czyta sobie horoskopy z tyłu gazety albo myśli, co to będzie, a może mi się sprawdzi. I tak wchodzi ta praktyka, że potem ktoś idzie do wróżki, potem ktoś korzysta z kart tarota i tak dalej, i tak dalej. Nie pora tu wymieniać wszystkich tych praktyk, ale myślimy w ten sposób, że to wydaje się takie niewinne. To wydaje się po prostu albo zabawą, albo tylko takim no jakimś ciekawym sposobem spojrzenia na siebie, czy na przyszłość, czy na rzeczywistość. Ale ostatecznie to prowadzi do zła. Ostatecznie prowadzi to do zamieszania. Któregoś dnia przyszła do mnie mama z 18-letnią córką, maturzystką, i ta dziewczyna wyglądała strasznie. Zielona, szara, prawie bez kontaktu i mama mówi o jej stanie, że byli już u wszystkich lekarzy, że ona już jest na psychotropach, że ona już u psychiatrów różne rodzaju terapie przechodziła, ale doszła do takiego stanu, że już właściwie nie śpi, spała godzinę w tygodniu, widzi w domu ognie, słyszy głosy, kontakt jest coraz gorszy. Oczywiście do szkoły nie chodzi, bo w ogóle nie ma o czym mówić. I ona mówi, no wszyscy są bezradni.
I tak na tyle, na ile ta dziewczyna była w stanie, a przede wszystkim z tą mamą się tak modliłem, o to, żeby ona wyrzekła się tych rzeczy, w które ona weszła jako młoda dziewczyna. Rodzaj muzyki, rodzaj właśnie praktyk swego rodzaju i jej jakieś tam upodobanie. I nagle okazało się, że wiele rzeczy z tych było przeciwnych Bogu. W momencie, kiedy ona się wyrzekła, pomodliliśmy się o to, poprosiliśmy, żeby ona przeszła na tą drugą drogę, drogę Bożą. To może trwało pół godziny. Zaproponowałem, żeby ta mama, tak jak pamięta tę modlitwę, powtarzała z tą córką przez najbliższy tydzień. I za tydzień, żeby się pojawiły znowu. Po tygodniu, kiedy wróciły, ta dziewczyna zupełnie inaczej wyglądała. Normalnie funkcjonowała, normalnie mówiła, normalnie wyglądała. I ta matka powiedziała wprost: proszę księdza, to jest cud. Naprawdę my byliśmy wszędzie. Ona w ciągu tygodnia tylko raz przebudziła się w nocy. Przespała wszystkie noce przez cały tydzień i normalnie zaczęła funkcjonować. I po tym tygodniu wróciła do szkoły, dalej się uczyła, normalnie funkcjonowała. Na pierwszy rzut oka to były drobnostki, ale skutkowały tak, że ta dziewczyna już była bezradna sama w sobie. I jeszcze jeden przykład chciałem podać, taki, który wydarzył się już w parafii gliwickiej. Mianowicie jeden z maturzystów napisał taką pracę maturalną Elementy zła w literaturze polskiej. I ten tytuł nie był przypadkowy, ponieważ on się zafascynował tym złem. Sytuacja jakby wymknęła się spod kontroli wtedy, kiedy ci maturzyści zrobili sobie takie zakończenie, ognisko i tam po zdaniu matury mieli takie w ogrodzie jednej z rodzin takie swoje przyjęcie pomaturalne, nazwijmy to. I nagle okazało się, że przez tego człowieka zaczęły się objawiać takie moce, takie złe rzeczy, że ci maturzyści po prostu przerażeni pobiegli w nocy po księdza. Na szczęście wiedzieli, gdzie szukać pomocy, ale oni go gonili po całej dzielnicy, ponieważ tak się zaczął zachowywać. Oni byli przerażeni. Teoretycznie, pozornie nieszkodliwa rzeczywistość. Badanie elementów w literaturze polskiej. Ale ta fascynacja złem spowodowała tak duże zmiany w tym człowieku, że on zaczął być pod wpływem tego zła. Bóg mówi, wybieraj drogę szczęścia i życia albo nieszczęścia i klęski. I te sytuacje, które mogą zaburzać naszą decyzję, mogą być różne, bo tu Pokazałem cały nurt takich współcześnie pojawiających się elementów, które najczęściej umykają naszej uwadze, ale one istnieją. Takie współczesne bałwochwalstwo. Ale wiemy, że tymi elementami mogą być różne rzeczy. Można zagonić się w kierunku chciwości i pragnienia posiadania. Można pójść w kierunku takiego kultu ciała przez różnego rodzaju pornografię, zdrady i wszystko inne. Można niestety pójść w kierunku kłamstwa, kombinowania i cwaniactwa tak wielkiego, że to przysłania mi wszystkie inne rzeczy. I tych dziedzin, które stają się bałwochwalstwem, czyli zamieniają nasze myślenie o Bogu na nasz sposób myślenia, na nasz sposób funkcjonowania, że trzeba z tego rezygnować. I Jezus dzisiaj mówi, ja idę do Jerozolimy umrzeć i zmartwychwstać. Jezus wie, co robi. Jezus wszystkie te rzeczywistości wziął na siebie. I pewnie słyszeliśmy bardzo często o tym, ale to jest prawda, że On to zrobił. On na krzyżu przybił wszystkie słabości ludzkie, przybił wszystkie grzechy, wszystkie nałogi, wszystkie choroby. On to wszystko wziął na siebie. Po co? Po to, żebyśmy byli wolni. I można by tak po ludzku powiedzieć, czy my chcemy, czy nie chcemy, On to zrobił. Ale teraz od nas zależy, czy my to, co nam przeszkadza, rzeczywiście Jemu oddamy. I trzeba to podkreślić, że Jezus jest świadomy tego, co robi. To nie przypadkiem On umarł na krzyżu, nie przypadkiem zmartwychwstał. W Ewangelii według świętego Jana jest takie zdanie: nikt mi życia nie odbiera, ja sam je oddaję. Mam władzę je oddać i mam władzę je odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Czyli Jezus wie, co robi. Jezus świadomie oddaje życie po to, żeby wszystkie te grzechy świata, wszystkie, mogły zostać złożone na Nim, bo On to chce przybić do krzyża i zwyciężyć. I ostatnie jakby dopowiedzenie w tym, Jezus na krzyżu wygrał, a nie przegrał. Bo bardzo często w naszej mentalności czy duchowości, pewnie jeszcze dwa zdania będziemy mogli o tym powiedzieć, w naszej mentalności jest tak, że Jezus tylko cierpi. Ale to nie jest prawda. On owszem cierpiał, ale zwyciężył. On wygrał. On wziął na siebie trud umierania, samotności, ludzkiej złości, ale on wygrał. Wygrał nad szatanem, wygrał nad grzechem, przez zmartwychwstanie zwyciężył śmierć i dlatego my stajemy po stronie kogoś, kto wygrywa ze złem. I dlatego możesz wygrać z grzechem, możesz przewalczyć każdy nałóg, możesz z Jezusem przełamać każdy opór. Dlaczego? Dlatego, że Jezus wygrał, a nie przegrał.
Kiedy żołnierze otrzymują odznaczenie, dostają krzyż zasługi. Krzyż. Nie dlatego, że oni cierpieli, pewnie też, trudzili się, ale dlatego, że docenione jest ich męstwo, zwycięstwo nad słabościami. Karetki i cały system opieki zdrowotnej ma polski Czerwony Krzyż. Krzyż jest znakiem uzdrowienia, leczenia, pomocy. I tak jest. W krzyżu Jezusa znajdujemy uzdrowienie, leczenie i pomoc. Jezus powiedział wprost, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Dlatego przez krzyż Jezusa otrzymujemy to wszystko. On jest Zbawicielem. Nie ma innego Zbawiciela. Osoby, wydarzenia, idei, religii jakiejś. Nie ma niczego innego, co mogłoby nam dać zbawienie. Tylko krzyż Jezusa i Jego zmartwychwstanie. Dlatego decydujemy się, że Jego wybieramy. I dlatego mówimy, że Jezus jest jedynym Zbawicielem. Nie ma innego Zbawiciela. Nie ma innego ratunku dla człowieka. Tu na ziemi i w wieczności. Stąd zaproszenie do tego, żebyśmy, rozumiejąc to, zwrócili się do Boga. Zwrócili się do Chrystusa. Na tym polega też Wielki Post. Na tym polegają rekolekcje, że my odchodzimy od tego, co było do tej pory i zwracamy się do Boga, bo u Niego szukamy ratunku. Chciałbym teraz, żebyśmy przeżyli pewien zabieg. Otrzymamy teraz kartki takie małe i na tych kartkach proszę, żeby je rozdać, jeżeli mamy, tak są osoby już przygotowane, i długopisy. Gdyby każdy z nas, jeżeli taką czuje potrzebę i chęć, napisał na tej karteczce coś, co chce Bogu oddać. Nikt nie będzie tego czytał, nikt nie będzie tam zaglądał, to jest tylko dla ciebie i dla Boga. Są takie dziedziny, może są takie rzeczywistości, które nas męczą, które nam przeszkadzają, które nam szkodzą. Może to są rzeczy, które były kiedyś. Tak? Ktoś wszedł w jakąś rzeczywistość właśnie tego typu. No, z ciekawości, wróżenia, wywoływania duchów, różne rzeczy w naszym życiu, w historii naszego życia mogły się zdarzyć. I chcemy się tego wyrzec. Chcemy z tego zrezygnować. Chcemy to oddać Bogu. Chcemy, żeby Jezus przybił to do krzyża. Jeżeli jest takie coś, to zachęcam, żeby to sobie napisać. To każdy może zrobić, co chce. Może to być jedna literka, może to być jakiś znaczek, może być coś, co symbolizuje to właśnie wyrzeczenie, żeby przed Panem Bogiem zrobić taki znak. Tak jak wczoraj mieliśmy znak Tego, że ja chcę rozpocząć, otworzyć serce przez to, że uznaję, że potrzebuję nawrócenia, przez ten znak posypania głowy popiołem, tak dzisiaj tym znakiem niech będzie właśnie to, że ja to zapiszę. Ja chcę coś oddać. Chcę się czegoś pozbyć. Może to być jakieś przyzwyczajenie, może jakiś długo ciągnący się grzech, może nawet jakieś takie sytuacje na pograniczu nałogu albo coś, co mi ciągle przeszkadza. Napisz to. Zachęcam, żeby to był taki znak, który przed Panem Bogiem czynimy. I teraz chcę, żebyśmy, proponuję, kto chce to zrobić, żebyśmy w symboliczny sposób oddali to Bogu. To znaczy, Jezus mówi, że przyszedł ogień rzucić na ziemię i bardzo pragnął, żeby ten ogień zapłonął. Ogień Jego miłości, ogień Jego mocy. Dlatego każdy z nas będzie mógł tę kartkę spalić. Przed kościołem jest przygotowane miejsce, gdzie można to zrobić. Teraz będziemy mieli chwilę, taką minutkę na to, żeby wyjść tam. Chyba że ktoś ma kłopoty z chodzeniem, to sąsiad mu może pomóc pozbyć się tej kartki. Ale chodzi o to, żeby to był twój gest. Ja chcę to zrobić. Ja ten grzech wynoszę tam, gdzie jest miłość Chrystusa. Nie wiem, czy zauważyliście, że Jezus umarł poza miastem. Jezus został jakby wyrzucony ze społeczności, ale właśnie poza miasto wziął też grzechy. I my chcemy też troszkę jakby wyjść poza, że to wyrzucamy od siebie. Wyrzucamy ze swojego serca, wyrzucamy ze swojego domu, wyrzucamy ze swojej świątyni. Nie chcemy, żeby to było przy nas i w nas. Chcemy, żeby to zostało wyrzucone i spalone w ogniu. Więc zrób to w takim geście modlitewnym. Kiedy to robisz, módl się. Boże, pomóż mi. Boże, daj mi siłę. Boże, zabieraj te z rzeczy, sytuacje i grzechy, słabości ode mnie. Zapraszam, żebyśmy to zrobili. Można wyjść tam i wszystko jest przygotowane, żeby w takim geście to zrobić. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Panie Jezu, oddajemy Tobie wszystkie nasze sprawy, wszystkie nasze trudności. Chcemy wyznać, że to Ty jesteś tym Zbawicielem, którego czekamy, który jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie nasze potrzeby. To Ty zwyciężyłeś szatana i grzech i śmierć. Daj nam to doświadczenie Twojej mocy i Twojej łaski i tej wolności, której pragniemy i której oczekujemy. Bo Ty jesteś tym, który żyje i króluje na wieki wieków.